Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dziś premiera nowej zdrapki. Mamy gorączkę złota za 10 zł. Szukamy dwóch symboli. Symbol monety, wygrywamy przypisaną kwotę, a symbol takiego garnuszka, wygrywamy kwotę pomnożoną razy 2. Nic nowego w zasadzie. Znowu symbole. Stopni wygranych 9. Dziewiąty oczywiście zwrot, 10 zł, później 20, 30, 50, 70 i tak dalej w górę, a pierwszy stopień to 500 tysięcy. Sztuk 5 mam przygotowanych, więc wkład to 50 zł. Zobaczymy, czy coś się uda dzisiaj tutaj odzyskać z tego wkładu. Sprawdzimy, czy jakieś symbole będą. Zdrapki od numeru 19 do numeru 23, więc po kolei końcówka paczki. Trzymajcie kciuki, zaczynamy, sprawdzamy. Trochę sobie tutaj poprzekładam, bo mi będą przeszkadzać. Dobra, lecimy. Mamy tak, koronę, pierścień, kłódkę, rubin, zegar, klucz, trofeum, naszyjnik, gwiazda, biedronka, auto, róża, narty, tulipan, słońce, bransoletka, prezent. No i ostatnie trzy perfumy, kufer, kwiat nie ma. Symbole się powtarzają, tak jak w tych innych zdrapkach. Mamy tak, biedronkę, prezent, muszkę, różę, bransoletkę, wiśnie, zegar, naszyjnik, pierścionek, klucz, perfumy, kufer, rubin, kwiat, narty, kłódkę i końcóweczka, korona, tulipan, podkowa i słońce, też pusto. Kolejna, 21 numerek. I mamy tak, kłódkę, biedronkę, prezent, zegar, klucz, koronę, bransoletkę, perfumy, kwiat, narty, podkowę, muszkę, gwiazdę, tulipana, trofeum, rubin, różę, pierścionek i dwa ostatnie to auto, naszyjnik i również pusto.
Nie ma nic. 22 numereczek. Pierścionek, perfumy, szpilki, narty, podkowa, kłódka, słońce. Korona, wiśnie, prezent, klucz, auto, biedronka, zegar, trofeum, muszka, kufer, no i 3. Jest w końcu moneta, jest wygrana, róża i rubin, a tutaj pewnie dycha. Nie, <laughs> 5 dych, 5 dych, czyli całość dzisiejsza cała kwota, którą wydałam na tą premierkę. 5 dyszek, 22 numereczek, no mój szczęśliwy. Okazał się faktycznie szczęśliwy. Jedna monetka się trafiła, 5 dych wpadło. Super, super. No to już jestem spokojna, bo się martwiłam tymi pustakami. Sprawdzamy jeszcze 23, ostatnia zdrapka. Mamy naszyjnik, szpilki, biedronkę, kwiat, rubin, gwiazdę, auto, różę, bransoletkę, tulipana, podkowę, kłódkę, pierścionek, słońce, prezent, klucz, zegar, korona, kufer i narty. Tutaj już pusto, ale dzisiaj dobrze, dzisiaj dobrze. Niby 4 zdrapki przegrane, jedna wygrała pod monetą całe 5 dych, więc super, bardzo się cieszę, jest na 0. Nie ma minusa, to najważniejsze. Zdrapka pewnie się pojawi gdzieś tam na kanale, w jakichś kolejnych odcinkach, w miksach. Zobaczymy, jak dalej będzie. Na razie jestem zadowolona, zadowolona. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.